Witam. Chciałem wam pokazać, jak mój Perkins trzy P odpala. Jest minus dwanaście na dworzu. No, włączaj, młody. O, czekaj, poczekaj. Czekaj, bo chyba zapłon wyłączony, kurde. A ty kręcisz, no widzisz. Trzeba włączyć tutaj. Na pompie wyłączone było. Jedziesz, młody. O! O, dobra, czekaj. Chyba nie zapali. Czekaj, damy mu ognia. Ogień krzyknął Napoleon. Damy ognia. Tu mamy taki przyrząd do odpalania Perkinsów w zimę. Odkręcamy. Czekaj. Kurwa, gaz nawet nie chce lecieć. O. O. To jest taki przyrząd. Jedziesz, młody. O. O kurwa. Kurwa, ale dymi. Ja pierdzielę. Gaś, młody! Bo co dzieje? O. Tak to widzicie, no bez kopcia ani rusz.
Tego dymu tak trochę leciało.
To nie szkodzi. Także polecam taki sprzęt. Bez problemu odpala od razu. Do zobaczyska.